Witam wszystkich serdecznie na moim kolejnym odcinku i dzisiaj opowiem Wam o moim nowym kanarku, Czerwusiu. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że pomyślałam sobie, że fajnie by było, żeby moje ptaszki, bo mam, posiadam akurat teraz cztery ptaszki, czyli dwie pary, bo wcześniej to była, to był, to był jeden samiec i dwie samiczki, czyli mój Tofik, Tofik, muszę wyostrzyć, przepraszam. Do, dobra, ładnie. Tofik y, był połączony z, z tymi dwoma. Ta brzoskwinka tutaj, czyli taka, o, tu ta na gniazdku i ta, która wysiaduje jaja, zaraz Wam powiem dlaczego potem. Pomyślałam sobie, że fajnie by było, żeby kupić nowego kanarka i ja i posiadam w tej chwili akurat yy, kasztana, tylko on gdzieś się znowu schował. Nie wiem, ta zasłonka może troszkę przeszkadza. Dobra. Posiadam akurat w tej chwili już kasztana, takiego czerwonawego. Jest taki piękny, dałem mu imię Czerwuś, dlatego że wygląda na czerwonego, bo wcześniej było imię Brązuś, no ale Brązuś już niestety na ten moment nie żyje. No i Tofik się ożenił z tymi dwoma samiczkami obok jego. I cytrynka zniosła dwa jaja, no ale niestety nie były, były puste, nie były zapłodnione, nie było zarodek, zarodka nie było po prostu. No i zalęgi nieudane. Ale kupiłem im samczyka, żeby miały więcej. Zobaczcie, jest bardzo ładny. Tak, jest bardzo ruchliwy. Lubi, lubi, lubi ogólnie tą klatkę. Rusza się bardzo. Jest na śpiewie. Jest, mi bardzo istotne było, żeby był na śpiewie, więc ja kupiłem go, samczyka po prostu na śpiewie. Okej, no to to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Cześć!